Siemanko, z tej strony Esteban, a to jest kolejny filmik na tym kanale i oczywiście kolejny konkurs dla Was, bo zawsze jak jest odcinek, to jest konkursik, raz jest większy, raz jest mniejszy. No a dzisiaj będziecie do wygrania mieli skinka, za dyszkę około, więc y, no tak jak najczęściej na odcinkach, jak nie mówię, to zawsze jest skinek za dyszkę do wygrania. A jak chcecie wygrać, musicie mieć łapę w górę, suba z dzwonem, komentarz oraz musicie używać mojego kodu promocyjnego Esteban, który daje Wam czternaście procent do wpłaty. No ja mojego kodu nie mogę użyć, no bo, no bo nie mogę grać z moim kodem, ale ty możesz, widzu, i ty możesz zgarniać sobie zajebiste nagrody. No a my w dzisiejszym odcinku mamy dwa tysiące osiemset, no i zaczniemy sobie od podbicia budżetu, bo otwieramy skrzyneczki za golda i dzisiaj pobawimy się na nowym evencie, bo mamy aż sto dwadzieścia osiem tysięcy punktów. No i mam nadzieję, że uda się coś fajnego z eventu wyciągnąć, chociaż sto dwadzieścia osiem tysięcy punktów to nie jest tak dużo. Ale zobaczymy, zobaczymy tutaj słabiutko. No i jeszcze cztery możemy takie skrzyneczki sobie otworzyć za golda. No i zobaczymy, co tutaj da. Wy pamiętajcie, żeby odcinki oglądać do końca, no bo to jest bardzo ważne, ten watch time. No tutaj, no coś tam sobie mm, nabiliśmy w tym ekwipunku. pięć stówek zawsze na propsie. Sprzedajemy tutaj wszystko i możemy przejść do otwierania skrzyneczki Winner. Wydajemy te trzy tysiące na skrzynkę Winner i wszystko to, co tutaj wypadnie, będziemy mieli za to punkciki. Wymienimy w Prime Rivals. Skipujemy, bez przedłużania. E, słabo. Ile taka jedna kosztuje? sto dwadzieścia osiem. Jeden item do przodu. Mm, jest ta wupka Redline za pięćset trzydzieści trzy złote. To jest dobry profit. E, tutaj słabiutko. Lecimy dalej. Tutaj znowu słabo. No kurczę, koska by się przydała. No, lipa, ale dobra, no coś tam sobie tych punktów nabijamy. Jeszcze dwie, nie stać mnie, jeszcze jedna, idealnie. Jest decimator. No i dobra, przechodzimy do eventu, mamy sto czterdzieści osiem tysięcy punktów. E, no mnie tutaj nie liczy, bo ja bym wszystko zgarniał. Ale zobaczcie, jakie nagrody sobie możecie fajne zgarnąć za zbieranie właśnie eventowych punkcików. E, więc co? My przechodzimy do kart. Myślę, że przejdziemy do kart i zdrapiemy sobie za każdy poziom. E, każdą, więc zaczynam od pięciu stówek. No tutaj nic ciekawego nie będzie. Ym, no raczej na tych zdrapkach, znaczy na tych kartach średnio można coś grubego dostać. Ym, no zobaczcie, no to są takie, wiecie, to są itemki typowo do boostowania waszego ekwipunku, czy tam sprzedania i zrobienia na przykład kontraktu, czy kontrola. E, no także tutaj nic ciekawego. E, kapsuły. Są kapsuły za pięć stówek, no to też nie jest, wiecie, nic jakiegoś mega, a my sobie wrzucimy sto tysięcy punktów do generatora. Ehm, także przejdźmy do kart jeszcze raz i wydajmy sobie jeszcze raz, żeby zostało sto koła około. Cyk.
sto trzy, dwa koła. No i dobra, no i wrzucamy. Wrzucamy do generatora, zobaczymy, co dostaniemy. Na case dropie jest coś takiego, że trzeba naprawdę, musiałbym mieć z milion tych punktów, żeby coś grubego trafić. No ale zobaczymy, zawsze to coś tam budżet podbije. sto jeden, siedem trzy jeden, sto tysięcy wrzucamy punktów, generujemy. No i może jakaś kosa, zobaczmy. Uwaga. Famas Water of Nepfüns. No to jest ten y, z pamiątki chyba, chociaż nie wiem dokładnie, ale dwieście pięćdziesiąt jeden złotych, no widzicie, no. Szkoda, że nie jakaś koska. Szkoda, że nie jakaś koska, ale okej, ale okej. E, mamy jeszcze tutaj sporo itemów, dwa tysiące, więc sobie to sprzedamy. Sprzedajmy to sobie i zrobimy jakiś jeden kontrol może. Mm, a zrobimy, zrobimy sobie jednego kontrolka. Jakiegoś tutaj powiedzmy tak do trzech i pół tysiąca. Do trzech i pół koła. Weźmy sobie bajoneta Crimson Weba. No i robimy go. Robimy go dwadzieścia sześć procent, dwadzieścia pięć procent niestety, dziewięćset sześćdziesiąt jeden złotych. No i niestety nie siadło dwadzieścia pięć procent. Próbujemy jeszcze raz. O kurde. O kurde. Ja zapomniałem, że my nie mamy zbytnio salda i zrobiłem lipę. Zrobiłem lipę i to dużą, bo zostało mi dwieście złotych. Hmm, no dobra. No cóż, będzie to krótszy odcinek, ale taki też no musi się pojawić. Dajmy sobie, no nie wiem, za dwieście złotych. No jedną skrzynkę przygody sobie pyknijmy. No i zobaczymy. Zobaczymy, co tu poleci. Uwaga, uwaga, uwaga. Jest niestety P dwieście pięćdziesiąt Asimov za trzydzieści trzy złote. No cóż, no nie oddało dzisiaj, nie oddało dzisiaj, ale ja wam przypominam, żebyście używali mojego kodu promocyjnego Esteban, bo macie z nim aż czternaście procent do wpłaty. Pamiętajcie również o tym, żeby zostawić łapkę w górę, suba z dzwonem, komentarz. No i jak oglądacie do końca, to napiszcie w komentarzu Wataha Pożera. Wataha Pożera napiszcie w komentarzu, jak oglądaliście do końca. Ja wam bardzo dziękuję, widzimy się w kolejnych odcinkach. No i co? Nio.